Grażyna, co to za kolejka?
A to ty nie poszłaś do pokoju?
Klucza od ciebie zapomniałam zabrać.
Jakiego klucza?
No od pokoju dałam ci go na przechowanie.
A faktycznie tak było.
No i?
No jest bezpieczny.
Możesz mi go dać?
Nie mogę, nie widzisz, że jestem zajęta?
Ta kolejka to do ciebie?
No.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
A za czym oni tak stoją?
Nie wiem, ale czuję się jak mięso w P R L-u.
Chodzi o to, że jesteś żelasta?
Trudno dostępna.
Nie no, Grażyna, tak być nie może. Inne panie nie mają z kim tańczyć.
Poczekaj, słyszałam, że panie nie mają z kim tańczyć.
No bo nie mają.
To może niech panie zatańczą ze sobą?
Grażyna, ale one chcą tańczyć z mężczyznami.
Gdzie one widzą tu mężczyzn?
No a ta kolejka?
To nie są mężczyźni, tylko desperaci.
Słyszały panie, to są jacyś desperaci? Słucham, jak to wasi mężowie?
Wszyscy?
No gdzie wszyscy, pewnie tych dwóch z przodu.
Przepraszam, że zapytam, ale pani za niego wyszła z własnej woli?
Grażyna, uspokój się. Zapewniam panią, że koleżanka nie ma zamiaru nikogo uwodzić.
A już na pewno nie takiego zamężnego desperata.